A kurwa, miałem dzisiaj zrobić kolejną serię, kurwa, z gierki. Dzieciństwa, kurwa. A to taki chuj.
Shreka.
Kurwa, nie spoileruj. Kurwy nędzy.
Ja Shreka chciałem oglądać, nie że
To, że gadałem to 10 razy, to inaczej ty masz 11 powtarzać i spoilerować, tak?
Ale ja chciałem obejrzeć dzisiaj Shreka, tak?
<laughs>
Nic nie mówiłem, że gierka.
Jutro się odpali, kurwa.
Un elefante muy elegante, la trompa muy larga, la trompa gigante. Muy larga.
Morenox in the mix.
Un elefante muy elegante, la trompa muy larga, la trompa gigante. Un elefante muy elegante, la trompa muy larga, la trompa gigante. Un elefante muy elegante, la trompa muy larga, la trompa gigante. Un elefante muy elegante, la trompa muy larga, la trompa gigante.
I shot my wrist, it go like sha sha sha, sha sha sha.
Un elefante.
I got your bitch singing la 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 la, la la la. I shot my wrist, it go like sha sha sha, sha sha sha. I got your bitch singing la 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 la, la la la. How I try like that. Amex, no cap, 800 score. They wonder how I go up like that. I rap my lyrics when I perform. They wonder how. When I popped off, then your girl gave me just a little bit of la chop. Baby, so cold, he from the north, he from the Canada, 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 Canada. When I popped off, then your girl gave me just a little bit of la chop. Baby, so cold, he from the north, he from the Canada. Bankroll so low, I got nothing else that I can withdraw. Ran up, when I popped off, then your girl gave me just a little bit of la chop. Baby, so cold, he from the north, he from the Canada. Bankroll so low, I got nothing else that I can withdraw. Ran up. When I popped off, then your girl gave me just a little bit of la chop. Baby, so cold, he from the north, he from the Canada. Bankroll so low, I got nothing else that I can withdraw. Ran up. I shot my wrist, it go like sha sha sha, sha sha sha. I got your bitch singing la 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 la, la la la. I shot my wrist, it go like sha sha sha, sha sha sha. I got your bitch singing la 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 la, la la la. How I try like that. Amex, no cap, 800 score. They wonder how Guap like that. I rap my lyrics when I perform. They wonder how.
<laughs> Co jest kurwa, tak... On tylko... Nie wiem, aż to zapiszę. Co jest kurwa? Myślałem, że tylko u mnie, że ja laga miałem czy coś. Ja pierdolę. O kurwa, gang. Ganku się umieram. Kurwy. Nie, no nie uciekłem. Znaczy nie miałem. No ale Warfis, prawda, zgarnąłem to. Pizdę. Śmietnik jebany. Ale teraz będą mieli wpierdol. Haha. <laughs> To ty zesmajtowałeś się?
Jakim cudem ja dostałem killa?
Ja nie wiem.
Ja nie zesmajtowałem, tamten zesmajtował.
<laughs> Chciał się ratować, kurwa, każdym możliwym sposobem. Ale chuje.
Ale ty, a wiesz co najlepsze? Ja go jebnąłem, jak już go wieża turetowała? Ja nie dostałem killa.
No.
Wieża turetowała.
Ja
<laughs>
No właśnie, widziałem się, zastanawiałem, jakiego niby wziąłem.
nie dostałem killa. <laughs> No właśnie.
A dostałeś asystę?
No ja dostałem, ale killa nie dostałem.
Dostał.
To ja powinienem dostać tego killa, a nie.
Bez kitu, bo on ostatni dostał z kół.
Ciosa z dostał za połowę HP.
No.
Aha.
Ta Blanka mnie wkurwia, bo ona tylko tym w mnie obija cały czas. I tak to robi babysitting pod wieżą.
Bierz ziółko?
Chwila, chwila, muszę się uleczyć, tak robię.
No tak.
Zaraz tam wbiję.
Ja pierdolę. Nie by ci było zioło na LeBlanc bić? Patrz, jak jest idealnie dupskiem do ciebie wystawiona.
Co? Polecił.
No nie wiem, kurwa, kim jestem uselessem pierdolonym. Kurwa, nie mogę trafić. A to, kurwa, gówno pierdolone małe, szmatłaszczło, wypierdalaj. Ja kurwia.
Dawajcie, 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 dawajcie.
Idę, idę, idę też. A, nawet nie muszę iść.
<laughs> Jak zajebał.
Ej, chodźcie, smoka.
Ej, że już ci idę.
No.
Ja już ci idę.
No i czemu tak kurwa na rankedach się nie gra?
No nie?
No tu gram całym składem.
A tam muły. Jeszcze chłop, ja gram Malphitem, no nie gram na Fiorę, <laughs> która ma tam jakieś przebicie pancerza wbudowane, heala, a ja gram Malphitem, mam kurwa 7 asyst, chyba 4 wyjebki, czy tam 5, a chłop mi gada, pinguje, że ten, że mam jednego killa 5 wyjebek, a na asysty już kurwa nie spojrzy.
Nie?
Mogłem równie dobrze kurwa się 5 razy na samą Fiorę wyjebać w fazie linii. Ale nie kurwa, najważniejsze, że nie masz killi kurwa, że kille to jest podstawa kurwa. Chuj z tego, że tankujesz kurwa wszystko.
No to są brązy.
Co najmniej kurwa.
To są brązy, co się dziwisz.
A nawet jeśli silvery to kurwa boostowane. Ja pierdolę no. Kurwa.
Dobra, git, zużyła na mnie wszystko.
Jakie cwele jebany.
Przecież on miał erkę, co nie?
A na topie mamy randoma, tak?
No.
Oczywiście.
Git.
Mogłem jej dać jednak tego Ignite'a. <laughs> Dawaj kurwa, życie.
Chodź w moją stronę.
Teraz nie spierdolisz. Czy Ignite'a dałem kurwa zawczasu. I w pizdę.
Ale się zesrał.
No.
LeBlankę, dobra. Na kogo czarmować?
Chyba na tego. Tu jest w krzaku. Daję w krzaka. Nie.
Dobra, ja to mam 10 sekund na czarmie.
Myślałem, że znowu sięgnie kurwa tak randomowo. <laughs>
Ona chyba zużyła już erkę. On to ona i tak ma na pierwszych levelach po 30.
Zajebała kurwa.
Masz ją? <laughs> Ale kurwa. Erykę zajebał. Kurwo. Jeszcze potkę mam i ciasteczko, dobra. I nie mnie wkurw, zajebany krasnal.
Dobra. Tego się nie da zabić.
A to się da. <laughs> Nie topisz, kurwa. A skrzydłami. Chociaż nie odlatuje, jebany. Gdzie jest Jax? Wiadomo?
Do bazy cofał.
To zaraz tu być świetnie. No.
Dupę uratował.
Dwa razy się wyjebałem i dwa razy na ganku, kurwa. <clears throat>
Dawajcie tu na rzekę. Feniks. No.
Też mogę iść sobie. O, floty mi brakuje na itemek.
Ten Jax gdzieś tu nie będzie śmietnik. On przynajmniej wardy na rzece całej. Co ty odkurwiasz? Dobra, tak się bawimy.
Elegancko.
Jest. Mhm. Nie, no idzie.
Przyszedł, kurwa. Dobra, cofam po item. Chyba, że ile? Bo to kosztują 800. Dobra. Ale by odjebała, kurwa.
Bo ja współczuję temu Shenowi, kurwa, bo
Shenem się nie da grać na seta.
niczym się nie da grać na seta.
Na seta czymś ręcz, gnarem jakimś i obijać go z daleka.
Tak. No kurwa, ja grałem Wayne, nie? I się też nie dało. To jest...
Ale Vayne się nie da grać na seta. Bo Vayne nie ma movement speeda.
Niczym się, kurwa.
Gnarem się da, aby na seta grać. Serio, kurwa. No mi sprzedaj tego Ignite'a zajebanego. A to kurwa? No nie no kurwa. Ale kurwa, zajebała. Poprzednio by się tak wjebała, tylko że w moje przyciągnięcie. <laughs>
Idę do ciebie.
Kurwa, jak się zbagowała.
Wait, powinna się wyjebać. S? <laughs> I zioł, możemy iść potem na tego, na seta. Trójkę spróbować.
Nie, pasywka nie bije damage.
Ale mu zajebał, kurwa, ten Shen niskiem, kurwiskiem. On tak się wyjebie.
Shen ma mocne pierwsze levele, no ale niestety takiego Dariusa czy Seta, no to nie wygra. Ale już Garena najebie.
Ej, dawaj, zajebiemy go.
Tak.
Tylko charm. S?
<laughs> Biedny secik.
Chuj ci na matkę, kurwa. <laughs> I on mi spamuje czwartą maestrią, tym na tej Leblance totalnie obladzając.
Nie no, kurwa, Swain to jest free LP, kurwa. Chuj. Ja myślałem, że wskoczy może na bok.
Ta jest. Ta.
<clears throat> Widać, że się nie śledzi swojego ulubionego streamera.
O kurwa.
<laughs> Ale bomby.
Sekunda, kurwa.
Niestety, kurwa.
No wykurwi mi bombę, no nie ma co się okłamywać.
I ciepie. O, Vayne.
Ej.
Dawaj ją.
<laughs> Set gaming nie mogę, kurwa.
Widziałeś, że ci spierdoliła? Obok ciebie przeszła.
Ale oni są upośledzeni, kurwa. Trochę mi ich szkoda.
Chuj im w dupę. Się odkuć kurwa za rękę, wkurwiają.
Hej, bo ja mam czterech, kurwa. Ja mam piątkę, kurwa. Bez kitu, kurwa. Chuj im w dupę. Każdy z nich jest dziwką solo.
Kurwa, nic nie widzę.
Ja lecę z tymi dwoma. Dobra, ja blokuję im dojście. Dobra, git, git. Dawaj, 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 dawaj.
Bez flash.
Zdjęcie ban.
Tu mamy dwójkę.
Dobra, smoka mamy. Smoka mamy za free.
Ta, oni wszystkie samonerki popalili. Dobra, jest git, nawet wyszło. Teraz też trzeba się z lekka spocić na odwet kurwom jebanym.
Dobra, idziemy wszyscy mida, kurwa. Pokazać, kurwa. Nice. Pięknie. To przyzwyczajenie. Nie? <laughs> Serio, że takie uwagi zwraca uwagę?
Oblazł.
Jebane arki. <laughs>
No podejdź, podejdź, chodź, no. <laughs>
<laughs> Im psycha musi już siadać. Cofamy się? Czy do końca ich upokarzamy?
Możemy do końca. Gdzie ty gnoju mały jebany śmietniku. <laughs> Lulu, ej, Lulu jest stówę warta.
Bez kitu już jest kurwa takim psycha siadła teraz.
Nie miałem tego, mogłem w sumie erkę odpalić. <clears throat> Ale bez zoni to.
Mi się mana akurat skończyła.
<laughs> Czekał aż ty będziesz. <laughs> Hmm? Ale. <laughs> Biedna LeBlanc. <laughs> Heraldo i dokurwiali, co jest? Idę już. <laughs> Sflashował. Ja cię chyca. Żeby się itemy nie pojebały, żebym kurwa zoni nie użyłem, więc warto postawić.
<laughs> Ale oni są kurwa już wkurwieni, nie?
Ja też bym się spłakał, jakby na tego Swaina grał, co wyhakiwał po kolei każdego.
A potem kurwa Charmadari.
<laughs> Ta i chłop nie może się ruszyć przez 4 sekundy, kurwa.
Ej, nie mów tak, bo przecież jedna już osoba wyszła za to, że nazwałem ją tak.
Oczywiście chodziło o rower, sorry Twitch Administration.
No dokładnie, w sensie no chodzi o rower, bo ktoś bardzo miał podobną kości do roweru <laughs> i przypominał mi ramę. Plus zamiast brwi miał manetki. <laughs>
A i trzeba.
Było sobie życie. <laughs>
<laughs> Bez kitu. No tak, jeszcze CS-ki trzeba nabić, kurwa.
Smith jeszcze chłop napisze. <laughs> Dostał w pierdol. <clears throat>
Dobra, winno działać teraz.
O, znowu osiągnięcie wygraj grę w mniej niż 25 minut.
Winno działać teraz.
<laughs>
Kto chce?
Mi.
No ci dam zioło, bo miałem zajebistego dżunglera.
Jest.
I mam żałosny opening.
O, to rzadkość.
Jest.
Chce ktoś żałosny?
Działa tam na czatach?
Will you fucking fight back? Or will you fucking fight back?